W ciągu ostatnich lat na YouTubie pojawiło się bardzo dużo reklam. Są wyświetlane praktycznie przed każdym filmem, często w środku tego filmu, a ostatnio doszło do tego, że wyświetlają się też i na końcu. W skrajnych przypadkach przed filmem wyświetlają się dwie niepomijalne piętnastosekundowe reklamy. W dzisiejszym filmie powiem Wam, czemu tych reklam jest tutaj aż tak dużo, dlaczego może być ich jeszcze więcej i dlaczego bardzo prawdopodobne jest to, że za jakiś czas będziemy płacić za YouTube'a tak samo jak teraz płacimy za Netflixa. YouTube to biznes, a podstawową funkcją biznesu jest zarabianie. Problem w tym, że YouTube ma z tym zarabianiem same problemy. Nie do końca w ogóle wiadomo, kiedy serwis zaczął na siebie zarabiać i nie da się nigdzie znaleźć jednoznacznej odpowiedzi na ten temat. Szacuje się, i to jest naprawdę jedna wielka zgadywanka, że YouTube wyszedł na plus pomiędzy dwa tysiące siedemnastym a dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zarobił około trzydziestu miliardów dolarów, z czego przynajmniej osiem i pół miliarda oddał swoim twórcom w zarobkach. I chociaż domyślam się, że YouTube ma zniżkę u Google'a na trzymanie swoich filmików, ktoś musi przecież za to wszystko zapłacić, za przechowywanie tych danych. Podczas prezentacji wyników finansowych za trzeci kwartał tego roku padło stwierdzenie, że wyniki finansowe YouTube'a są po prostu słabe.
Compared to just about any other app that we see across the broader internet. The revenue at just around thirty billion dollars this year pales in comparison to, you know, core Facebook or Instagram.
Meta, czyli spółka, pod którą podlega Facebook i Instagram, zarobiła w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku około stu pięćdziesięciu miliardów dolarów, z czego sześćdziesiąt pięć miliardów to koszty. Zostaje około osiemdziesięciu pięciu miliardów czystego zysku. W porównaniu do jakichś okolic piętnastu do dwudziestu miliardów zarobionych przez YouTube'a wygląda to naprawdę słabo. Po prostu przyszli inwestorzy i powiedzieli, no fajnie się chłopaki bawicie, fajnie, fajnie z tymi filmikami, tylko gdzie jest hajs? W tym momencie trwa taka przepychanka pomiędzy użytkownikami a serwisem. YouTube sprawdza, gdzie jest ta cienka granica ilości reklam, kiedy zaczną spadać wyświetlenia pod filmami. Jak zresztą widać, ta granica jest z czasem coraz bardziej przesuwana w stronę większej ilości reklam, właśnie po to, żeby zwiększyć zarobki. Od lat bardzo mocno zauważalny jest trend zwiększonego zapotrzebowania na treści wideo. Z roku na rok oglądamy i chcemy oglądać coraz więcej treści w formie filmów. Pamiętacie w ogóle jeszcze, jak kiedyś popularne było pisanie blogów? No właśnie, to teraz już nie jest. Wszystko przenosi się na formę wideo. Jeśli ten film powstałby z dziesięć piętnaście lat temu, to prawdopodobnie pisałbym go na swojego bloga, a nie jako scenariusz do filmu na YouTubie. Popularyzacja filmów jako sposobu konsumowania treści sprawiła, że to właśnie tutaj przyszli reklamodawcy i zaczynają wydawać coraz więcej swoich budżetów reklamowych. YouTube to jedna wielka wyszukiwarka odpowiadająca na większość zadawanych przez użytkowników pytań.
Jednym z najpopularniejszych typów pytań jest co kupić i czy warto kupić. Wszystkie filmy odpowiadające na te pytania to jest ogromna powierzchnia reklamowa, która zwiększa się wraz ze wzrostem ilości użytkowników. YouTube wprowadził ostatnio zapis w swoim regulaminie, w którym mówi, że reklamy mogą pojawić się przy każdym filmie na platformie. I to się nazywa prawo do monetyzacji. Do tej pory reklamy były wyświetlane na kanałach, które miały włączoną funkcję zarabiania. Czyli autorzy tych filmów zgodzili się, żeby były wyświetlane na nich reklamy. Teraz nie ma to już żadnego znaczenia i reklamy wyświetlają się po prostu wszędzie. Taka zmiana widocznie wpływa na nasze postrzeganie, ile faktycznie jest tych reklam, bo ich ilość po prostu tak jakby się zwiększyła. Wystarczy sobie wyobrazić, że ktoś zakłada konto na YouTubie, wrzuca jakiś filmik, który staje się viralem i osiąga ogromną popularność. YouTube od razu, kiedy tylko widzi wzrost wyświetleń, może sobie zacząć wyświetlać tam reklamy. Natomiast normalnie ta procedura dopuszczenia takiego filmu do monetyzacji trwałaby tak długo, że te wyświetlenia by po prostu przepadły. Wbrew pozorom te małe kanały z małymi zasięgami o sprecyzowanej tematyce też mogą skutecznie wyświetlać reklamy. I YouTube chce właśnie w stu procentach wykorzystać możliwość wciskania reklam też właśnie na te małe kanały, które jeszcze na siebie nie zarabiają. Co ciekawe, w przypadku YouTube'a najbardziej opłacałoby się wykasować ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent filmów. Okazuje się, że mniej niż sześćdziesiąt cztery setne procent filmów na platformie generuje osiemdziesiąt dwa procent wszystkich wyświetleń. A wyświetlenia to oczywiście reklamy i kasa. Mówiąc wprost, tylko niecały jeden procent treści publikowanej na YouTubie generuje ponad osiemdziesiąt procent zysków platformy. No właśnie, skoro cała reszta filmów nie robiła nic poza zajmowaniem przestrzeni dyskowej, to niech chociaż zacznie na siebie zarabiać. Oczywiście YouTube nie usunie nagle wszystkich filmów z platformy, bo zanim twórca stanie się sławny, to przez lata zwiększa się ilość jego wyświetleń, on buduje społeczność, to musi chwilę potrwać, nie da się przeskoczyć tego etapu. Problem w tym, że jakaś część tych kanałów na YouTubie to są takie chmury, gdzie ludzie trzymają swoje treści. Na przykład masz swoją stronę internetową i chcesz na niej wyświetlać filmy. Do niedawna YouTube nic z tego nie miał i był tylko po prostu darmowym hostingiem na takie rzeczy. A to jest spory problem, bo ktoś za przechowywanie tych filmów na serwerach musi jednak płacić. Teraz nawet i na tych filmach mogą pojawić się reklamy. Reklama na YouTubie jest też stosunkowo tania w porównaniu na przykład z tradycyjną telewizją. Wyemitowanie jednorazowej reklamy o długości piętnastu sekund w telewizji polskiej przed głównym wydaniem wiadomości, które ogląda średnio trzy miliony ludzi, to koszt około czterdziestu sześciu tysięcy złotych. Pomijam oczywiście koszt wyprodukowania takiej reklamy, która musi przecież spełnić standardy telewizyjne. Myślę, że na spokojnie taka produkcja może kosztować drugie tyle. Tymczasem nie ma minimalnej kwoty wejścia na rynek reklamowy YouTube'a. Można zacząć od niższych kwot i bardzo precyzyjnie mierzyć efekty oraz zwrot z takiej inwestycji. Te reklamy można bardzo mocno sprecyzować, tak żeby trafiły do określonej grupy odbiorców.
Można na przykład określić, że chcemy, żeby reklama naszej suszarki wyświetlała się tylko kobietom powyżej trzydziestego piątego roku życia, które są zainteresowane, powiedzmy, stylizacją włosów. Dla większości firm taki system reklamowy jest po prostu szalenie opłacalny. Co więcej, YouTube pobiera opłaty za reklamę dopiero wtedy, kiedy ktoś faktycznie obejrzy i nie pominie reklamy. Oznacza to, że za każdym razem, kiedy pomijamy jakąkolwiek reklamę, to nikt na tym nie zarabia i system po prostu wyświetla je, aż ktoś w końcu to obejrzy. Dlatego też jeśli jakaś firma ma bardzo duży budżet na reklamowanie na YouTubie, to to nasycenie tymi reklamami może być całkiem spore. Mówiąc o tym, warto też wspomnieć o adblocku, czyli rozszerzeniu do przeglądarki internetowej, która blokuje wyświetlanie reklam, czy chociażby takich aplikacjach mobilnych jak YouTube Vanced, która pozwala na oglądanie serwisu no praktycznie bez ani jednej reklamy. I tak, to działa. Tylko że przy okazji nakręca spiralę, w której użytkownicy blokują wyświetlanie reklamy, a reklamodawcy, żeby się przebić i dotrzeć do założonej grupy odbiorców, zwiększają dodatkowo ilość tych wyświetlanych reklam. Prawda jest taka, że twórcy w końcu muszą na czymś zarabiać, bo tworzenie filmów to często praca na pełen etat albo czasami na dwa. A YouTube jako biznes po prostu musi wykazywać zyski. Skądś trzeba brać te pieniądze i niestety nie ma od tego ucieczki. Widać bardzo wyraźnie, że YouTube za wszelką cenę stara się przechodzić na model subskrypcyjny, tak jak to robi Netflix. Dlatego wprowadzona została usługa YouTube Premium. Płacisz za to, żeby nie oglądać reklam, a część z tych pieniędzy trafia do twórców. Co jest pewnym ułatwieniem, bo zmniejsza to w jakimś stopniu rolę reklamodawców w tym całym równaniu. Reklamodawcy potrafią być kapryśni i nie chcą, żeby ich reklamy pojawiały się wszędzie. W końcu ludzie kojarzą markę z tymi treściami, gdzie pojawia się dana reklama. YouTube zaliczył już kilka fal zjawiska nazywanego Adpocalypse, kiedy to niezadowoleni reklamodawcy przestali wydawać swoje pieniądze na reklamy, ponieważ nie podobało im się, przy jakich treściach są wyświetlane te ich filmy. Żądali, aby reklamy wyświetlały się przy kontencie z segmentu family friendly. Czyli bez większych kontrowersji, bez przeklinania, bez dziwnych akcji. Wszystko musi być idealnie, tak jak nasza marka. Problem w tym, że to właśnie te najbardziej kontrowersyjne treści zwykle generują najwięcej wyświetleń, a co za tym idzie najwięcej zysku. Wyrzucając z tego równania reklamodawców, YouTube mógłby sobie pozwolić na czerpanie zysków z wyświetleń, które do tej pory nie były dla niego dostępne.
Does demonetized content get paid by YouTube Premium subscribers? And they said it depends on what type of demonetization it is. You've talked about the bad news there. <laughs> That's, that's about it. Um, so if it's something like that, you should be eligible to earn premium, and it will note so on the icon if you hover over it. YouTube Premium really is, it really is one of the best ways to dramatically increase the amount of um, contribution that you're making to your favorite creators.
Hey. Ciężko nie odnieść wrażenia, że zwiększona ilość reklam jest też w jakiś sposób związana z prowadzeniem tego YouTube Premium. Po prostu w pewnym momencie te reklamy stają się aż tak irytujące, że dla spokoju i zaoszczędzenia czasu użytkownicy decydują się na wykupienie tej usługi. I teraz pytanie, czy to jest dobre rozwiązanie?
Na pewno ma swoich stanowczych przeciwników i zwolenników. Myślę, że w następnych latach liczba użytkowników, którzy zdecydują się na wykupienie tej usługi, będzie systematycznie rosnąć. Zresztą to samo pokazują wykresy wykupywania tych subskrypcji. Na razie wśród dwóch miliardów użytkowników na premium zdecydowało się jedynie pięćdziesiąt milionów, co daje jakieś dwa i pół procent, jeśli dobrze policzyłem wszystkie zera. Wydaje się to bardzo mało, ale taki Netflix ma na przykład dwieście piętnaście milionów płatnych subskrypcji, a przecież warunkiem korzystania z tego serwisu jest opłacenie dostępu. Spotify ma wykupione sto sześćdziesiąt pięć milionów subskrypcji, a proponuje tylko muzykę i podcasty. YouTube ma jakby i to, i to. Chociaż wydaje się, że to duże różnice, to YouTube jest na bardzo dobrej drodze, żeby walczyć o dominację na rynku V O D, czyli wideo na żądanie w internecie. Chociażby właśnie z tym wspomnianym Netflixem. Jedno jest pewne. Decydujący głos będą miały nasze portfele albo chęć oglądania niezliczonej ilości reklam. Szczerze mówiąc, przed nagrywaniem tego filmu nie spodziewałem się, że ten temat będzie aż tak skomplikowany. Bo jakby na to nie patrzeć, to nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o pieniądze. YouTube jako największa platforma wideo w internecie ma bardzo poważny problem. Posiadają największą bazę filmów na całym świecie z bardzo zaangażowaną społecznością i są domem dla rzeszy kreatywnych twórców. Problem w tym, że nie wiedzą jeszcze dokładnie, jak skutecznie zwiększyć zyski czerpane z zasobów, które posiadają, bez widocznego zdenerwowania twórców, użytkowników albo reklamodawców. Wszyscy nauczyliśmy się przez lata, że YouTube jest po prostu za darmo i możemy z niego korzystać bez żadnych opłat. I chociaż to nadal pozostaje bez zmian, to niestety ten stary YouTube już raczej nigdy nie wróci. I albo zaczniemy traktować go jako kolejną usługę, za którą chcemy płacić w ramach abonamentu, albo będziemy płacić za nią w formie czasu spędzonego na oglądaniu reklam, których niestety będzie już tylko więcej i więcej. Wielkie dzięki dla tych, którzy dotrwali do końca. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu w filmie, to napiszcie gdzieś tam na dole jakiś komentarz, że w ogóle tutaj jesteście. Bardzo fajnie mi się czyta wszystkie komentarze. Dajcie jakąś łapkę w górę. Tu pewnie pojawią się inne filmy na moim kanale, które też warto obejrzeć. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Hej, cześć!